Kurwa, czekajcie, bo mi spadło na dół tutaj. No i teraz, żeby nas nikt nie wyprzedził. Ogólnie chujowa bitwa. Na razie nic nie dało fajnego. Serio, totalnie. Totalny shit. Jakby przykurwiło. No tutaj kosa może wylecieć. Hm. Ciekawe, ciekawe jak teraz to wygląda tutaj z tymi kosami. No jest zacięta walka, ja i bot to mamy tutaj na pięku ostro, nie? No i bot nas przegonił. Kurwa, żeby tylko bot tego nie zgarnął, nie? Proszę. Proszę, po co ja dołączam takich bitew, kurwa? Niech da coś, kurwa, dla mnie. Błagam, no kurwa, niech coś rzuci. Ta bitwa nawet nie jest na plus, to niech rzuci coś, kurwa. Dobra, no, ten Glock jest ładny, on mi się podoba. Factory Newton. Dobra, dobra, super. Niech już, kurwa, zostanie tak jak jest. Niech, kurwa, niech... O kurwa, ty, patrzcie co zrobił. Jaki, kurwa, fart. Jaki, kurwa, fart. Co wy pierdolicie, że on to zgarnął jeszcze? Ja to zgarnąłem! Kurwa, to jest niesamowity comeback. I tylko, kurwa, pięć stów na plus, ale ja pierdolę, co tu się działo w tej bitwie? Ja nie mogę. Kurwa, no to było dobre, to było dobre, a!